W rozważanym dotychczas modelu regresji logistycznej zakładaliśmy, że zmienna y występuje na jednym z dwóch poziomów, A lub B. Na podstawie zmiennych od x1 do xn modelowana była wartość prawdopodobieństwa wybranej kategorii. Domyślnie była to kategoria A. W ten sposób, żeby predykcje modelu pokrywały się z tym, co mamy w danych. P od A plus P od B jest równy 1, zatem P od B jest równy 1 minus P od A i możemy ograniczyć się do modelowania prawdopodobieństwa tylko jednej z kategorii, a to drugie już jest wyliczane według tej formuły. Na regresję logistyczną możemy popatrzeć sobie też w nieco inny sposób. Jeżeli mamy zmienne od x1 do xn, to najpierw budujemy model liniowy, gdzie wynik tego modelu przypisuje do zmiennej z, a następnie ta zmienna jest przekształcana na 1 podzielone przez 1 plus e do minus z, także wartość tego wyrażenia znajduje się już w przedziale od 0 do 1 i może być interpretowana jako prawdopodobieństwo. Aby ocenić zbudowany model, korzystamy z funkcji kosztów, w tym przypadku jest to entropia krzyżowa, minus 1 przez n, suma po wszystkich obserwacjach z prawdopodobieństwa tego, że i ta obserwacja jest z kategorii A, razy logarytm prawdopodobieństwa tego, że i ta obserwacja jest z kategorii A, z tym, że tutaj mamy wartość z danych, a tutaj jest wartość przewidywana. I to samo robimy dla kategorii B. W praktyce może się zdarzyć jednak tak, że y występuje na więcej niż dwóch poziomach, na przykład na trzech, czterech i tak dalej. Zobaczmy, jak w tym momencie uogólnić regresję logistyczną. Załóżmy, że y występuje na trzech poziomach A, B i C. Dla większej ilości poziomów będzie to już dość łatwe do uogólnienia, więc wystarczy, że rozważymy sobie przypadek trzech. W tym przypadku oczywiście powinno być tak, że P od A plus P od B plus P od C jest równy 1 i nie możemy się ograniczyć do modelowania tylko jednego z tych prawdopodobieństw, dlatego że byłyby tutaj dwie niewiadome. Więc pomysł jest następujący. Mając do dyspozycji zmienne od x1 do xn, budujemy formalnie trzy modele liniowe z1, z2, z3. Jest to uogólnienie jakby tego, co tutaj się znajdowało. Czyli z1 to będzie jakiś w1, x1 i tak dalej plus w0. Z2 to będzie w1 prim, x1 i tak dalej plus w0 prim. Natomiast z3 to będzie jakiś w1 bis, x1 plus w0 bis. Użyłem tutaj tych primów i bis po to, żeby podkreślić, że to oczywiście są inne wagi dla z1, dla z2 i dla z3. Regresja liniowa wyrzuca nam wartości rzeczywiste. Chciałbym ostatecznie, żeby one były prawdopodobieństwami, więc muszę je przekształcić. Na początku podnosimy e do potęgi tych wartości, czyli otrzymujemy e do z1, e do z2 i e do z3. Te wartości już są nieujemne, ale jeszcze nie są znormalizowane do przedziału od 0 do 1. Więc to, co teraz robimy, To dzielimy te wartości przez sumę wszystkich z tych e do potęgi, czyli e do z1 przez e do z1 plus e do z2 plus e do z3. To z tego będzie e do z2 podzielone na e do z1 plus e do z2 plus e do z3, a z tego będzie e do z3 podzielone na e do z1 plus e do z2 plus e do z3. I te wartości mogą być już interpretowane jako prawdopodobieństwa. Są z przedziału od 0 do 1 i sumują się do jedynki. Aby ocenić taki model, ponownie używam funkcji cross-entropy. W tym przypadku będzie ona wyglądała następująco. Minus 1 przez n, suma od i równego do 1 do n i będzie to uogólnienie tego wzoru, dojdzie nam po prostu kolejna kategoria. Czyli prawdopodobieństwo tego, że i ta obserwacja jest z kategorii A na podstawie danych, razy logarytm prawdopodobieństwa tego, że i ta obserwacja jest z kategorii A z predykcji i podobnie dla pozostałych przypadków. Dla kategorii B oraz dla kategorii C. Czyli takie dość proste uogólnienie.